Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні.
Douce nuit, sainte nuit, dans les cieux, l'astre luit, le mystère annoncé s'accomplit. Cet enfant sur la paille endormi, c'est l'amour infini. C'est l'amour infini.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your Virgin Mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Stille Nacht, heilige Nacht, alles schlaft, einsam wacht, nur das traute hochheilige Paar, holder Knabe im lockiger Haar, schlaf in himmlischer Ruhe, schlaf in himmlischer Ruhe.
Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni, nad anielskim głosem pieni. Gdzie się spełni cud? Gdzie się spełni cud? A wczora z wieczora,
A wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora
przyszła nam nowina,
przyszła nam nowina, Pan narodzi syna, Pan narodzi syna.
Boga prawdziwego,
Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego.
za wyrokiem boskim,
Za wyrokiem boskim Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim.
pastuszkowie mali,
Pastuszkowie mali w polu, w ten czas spali, w polu, w ten czas spali.
gdy anioł z północy,
Gdy anioł z północy światło z nieba toczy, światło z nieba toczy.
chwałę oznajmując,
Chwałę oznajmując, szopę pokazując, szopę pokazując.
gdzie Panna z dzieciątkiem,
Gdzie Panna z dzieciątkiem, wołem i oślątkiem, wołem i oślątkiem.
i z Józefem starym,
I z Józefem starym nad Jezusem małym, nad Jezusem małym.
chwałą bogatego.
Chwałą bogatego dziś narodzonego, dziś narodzonego.
Natychmiast pastuszy
Natychmiast pastuszy radzi z drogiej duszy, radzi z drogiej duszy.
do onej to budki,
Do onej do budki bierzą, wziąwszy dudki, bierzą, wziąwszy dudki.
chcący widzieć Pana
Chcący widzieć Pana oddają barana, oddają barana.
na kozłowym rogu.
Na kozłowym rogu krzyczą chwałę Bogu, krzyczą chwałę Bogu.
Sam śpiewa i będzie.
Sam śpiewa i będzie ludziom po kolędzie, ludziom po kolędzie.